Witam kochani <clears throat> w holu zakupowym. Byłam z babcią w Wielopolu, bo była u lekarza i wstąpiliśmy oczywiście na szmatki. Jakby inaczej. No i pokazuję Wam, co kupiłam. Pierwszą rzeczą jest sweter. Taki duży, taki zimowy i on jest... Nawet bym go pewnie nie brała, gdyby nie to, że on jest taki strasznie gruby i taki cieplutki i przyjemny mega. I dlatego go sobie wzięłam, będzie mi ciepło. Dobrze. Drugą rzeczą są buty. W Wielopolu kupiłam buty. Takie. Takim malutkim tym. Bardzo mi się spodobały. I fajnie leżą na nodze. I są takie fajne mają ten materiał z wierzchu. Dobrze. Kolejną rzeczą jest też sweter. W takim kolorze jakimś brązowo-rudo jakimś. O. Dobra, widzicie już sweter. To teraz pokażę Wam kurteczkę. Kurtkę, bluzę, no nie wiem, no bluzach było. Taką. Tutaj zasuwaną. To jest tego takiego chińskiego materiału, no nie? Jest Adidasa. I nie wiem, czy ją będę nosić, czy ją wystawię, bo jest Adidasa, to powinno pójść za trochę kasy może. Więc bardzo możliwe, że po prostu sprzedam, ale jest fajna. Jak cienka, ale z tego chińskiego materiału. Tak, polecam. Okej. Dobrze, teraz jest cudowna spódnica. Patrzcie na to. No cudowna. Tu ma to takie rozcięcie mocne. O, widzicie, aż na wylot. Jest tutaj jeans i sztruks poprzekładany. I ona jest taka, no nie wiem, między kostką a połową łydki. Okej, no, fantastyczna. Dobra, teraz sukienka, <clears throat> też jeansowa. Na takich ramionczkach. Dobra, to jest tył. To jest przód. Ma to takiego mini rozpierdaka. Po tej stronie. Na nóżkę. Widzicie? Tak się prezentuje. Fajna, fajna. Kupiłam jakieś takie śmieszne rajstopki. Takie paski, nie wiem, czy będę to nosić, ale kosztowała 2,20, więc stwierdziłam, spróbuję, może mi się podoba. I szelki dla piesa. Takie. Na szmatach szelki za 2,20. Z jakimś takim milutkim tutaj. Zobaczymy, czy będzie dobry na moją pisiunię. Mam nadzieję, że będzie.
MK. Może będzie git, no. Zobaczymy. Fajne bardzo. I zobaczymy, czy będzie wygodnie. Zaraz. Okej, teraz ostatnia rzecz, co do której miałam największe wątpliwości, czy ją kupić. Jest to sweter, ale nie na mnie, tylko na tatę. No i ten sweter wygląda tak. Mi się podoba. <laughs> Czy mi się tacie podobał? To ma takie długie rękawy, to jest L-ka. I ten sweter, kochani, ma 50% wełny. Więc stwierdziłam, że no wezmę, wypróbuję, może mu się spodoba. No patrzcie, powiedzcie szczerze, co o nim myślicie, bo mi się podoba, ale wiecie, mi się podobają różne dziwne rzeczy. Jest no dobry skład, jest właśnie przyjemny, nie jest taki kujący. A wełna lubi być kująca, tylko muszę jakoś dobrze wyprać, żeby jej nie zepsuć. No i tu spadło coś. Mam teraz paznokcie, które zrobiła mi piękna Agatka i trochę nie mogę podnosić rzeczy. Dobrze. Proszę o opinię, ocenę. Piszcie, co myślicie o moich zakupach, jak Wam się podobają. A ja chętnie przeczytam. Pa! Witam kochani. Znowu. Był u mnie przed chwilą pan albo jakiś listonosz, albo jakiś kurier, bo nie wiem, z czego to nawet przyszło. Taki super mega młody i on pyta się mnie, bo mu pokazuje gdzieś dziwnie numer domu, a to chodziło o Mazura, wiecie, tam co Konrad mieszka, ten młody. No i on myślał, że w ogóle źle pokazuje, że coś takiego nie istnieje, musiałam tłumaczyć. On mówi, a bo ja nie wiem, myślał, że po prostu on nie jest przygotowany na to, na nasze zadupie, jak bardzo tutaj mogą być domy w polach. I on był zdziwiony, że ktoś tam mieszka. No i zamówiłam rzeczy kiedyś, które Agatka mi wysłała linka do różnej biżuterii z AliExpress. No i pokażę Wam teraz. To jest łańcuszek. Taki. To z takim serduszkiem. I pierścionki różne. Taki. Z kolorowymi kamyczkami. Taki. Okej. To tam wam pokazałam. Kolejny jest taki z kamieniem. Bo ogólnie te pierścionki były po 2 zł, dlatego ich tyle zamówiłam. Taki. Przez przypadek zamówiłam dwa takie same. Z serduszkami. Masakra. Jeden jakiś turbo dziwny. I odpadło od niego serduszko. To miało być takie czarne serduszko. Ono chyba miało być tu w środku. Nie pamiętam, muszę zobaczyć na zamówienie. A to sobie można przykleić. O taki. Widzicie? On jest taki turbo gruby tutaj. Ja nie wiem, czy będę nosić taki wielki pierścień. Widzicie? <laughs> Jakiś ten, jak kastet. Więc raczej go nie będę nosić. No raczej nie, bo jak kastet wygląda. Ale reszta fajne. Pewnie się szybko zepsują, ale no to nic. Dobrze. Pa! Z powrotem.